klamkę ci przykłada do głowy i mówi: wyskakuj z tego Porsche.
No tak.
No i co zrobisz? Nie masz Porsche.
W okresie przejściowym.
Albo ci tak strzeli, a tak kiepsko mu się wyglądasz. Cię odwali tak dla sportu. I co zrobisz? Masz kucyka. O, to z tego powodu. I co zrobisz? No to są bandyci. Oni zabijają ludzi, naprawdę. Giną ludzie. W wielu miastach zginęli. W Lublinie, we Wrocławiu. W wielu miastach zginęli. To są bandyci. Przekraczają swoje uprawnienia. Mimo to odradzam kinetyczne rozwiązania w formie zemsty, obrony. To się skończy masowym rozlewem krwi. To było setki razy w naszej historii. Absolutnie odradzam. Trzeba innych rozwiązań. Jest wojna, są ofiary i będą ofiary. Nie myśmy tą wojnę zaczęli i nie my za te ofiary odpowiadamy, ale to będzie się działo. Na to nie ma rozwiązania. To jest okres przejściowy. My musimy ponieść pewne ofiary. Słuchajcie, ostatecznie wszyscy kiedyś umrzemy, ale ja nie umrę na kolanach.
Pytanko.
A każdy odpowiada za siebie. Ja po prostu nie chcę na kolanach.
Pytanie. Wracam do kolegi do prawa jazdy. Okej, ustanawiamy autonomię. Jesteśmy osobą. W Polsce wykręcamy się...
Nie. Człowiekiem.
Przepraszam, człowiekiem.
Człowiekiem.
<laughs>
Dobrze, jesteśmy człowiekiem. W Polsce wykręcamy się od tego, że jadę bez prawa jazdy, mam gdzieś inne rzeczy, ale jadę teraz na przykład do Brukseli. Wjeżdżam na teren innego państwa.
Wyciągam prawo jazdy.
No, po, jeszcze, jeszcze chciałem dokończyć.
Wyciągam paszport. Ja ci dam przykład. Dam ci przykład.
Normalnie powinienem przestrzegać prawa na danym terenie, bo nie chciałbym, żeby ktoś mi wjechał czołgiem na moją działkę i mi powiedział, że ma prawo.
Oczywiście. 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 Oczywiście masz rację. Ja ci powiem tak. Wszystkie dokumenty, wszystkie prawa macie mieć aktualne i zachować je. A korzystać to nie zmienia faktu, że jesteście... To, że powiedziałem, że możecie korzystać z tych praw, kiedy jest wam to wygodne i z tych dokumentów, kiedy jest to łagodne lub opłacalne, w zamian
Tak jest.